Po to, żeby Jan Paweł drugi był bliżej nas. W sensie duchowym on zawsze jest blisko i relikwie nie są do tego potrzebne. Ale relikwie bardzo są potrzebne człowiekowi, żeby nam przypominać o jego obecności, a nawet w niektórych momentach, aby w sposób materialny człowiek mógł dotknąć świętości. Te relikwie nie tyle skupiają uwagę na Janie Pawle drugim, ale prowadzą też do Jezusa Chrystusa. W ogóle jaka jest, jakie jest znaczenie relikwii? Myślę, że o tym też trzeba mówić, ponieważ w naszych czasach przeżywamy renesans zainteresowania relikwiami i renesans kultu relikwii w Polsce. Głównie za sprawą Jana Pawła drugiego i świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Święty Ambroży, żyjący w czwartym wieku, łacińskim słowem relikwie określał szczątki, resztki zmarłego ciała, części zewnętrzne i traktował te szczątki jako ochronę, jako zbroję duszy. Nieco szerzej relikwiami nazywano także rzeczy używane przez poszczególnych świętych. W kontekście biblijnym, mówiąc o relikwiach, trzeba wspomnieć o płaszczu Eliasza. Miał on szczególną moc, tak uważano, i szczególne znaczenie dla narodu wybranego. A przecież Ewangelia mówi o dotknięciu się frędzli płaszcza Jezusa i samo dotknięcie frędzli płaszcza Jezusa niosło uzdrowienie, a właściwie wiara związana z tym dotknięciem. Bo samo dotknięcie niewiele znaczy, ale jeśli jest połączone z wiarą, może uzdrawiać, może zmieniać życie, może prowadzić do nawrócenia. Wiemy, że ludzie przyciskali się, kobieta dotknięta krwotokiem przyciskała się przez tłum, żeby chociaż płaszcza dotknąć Pana Jezusa. Wierzyła, że samo dotknięcie tego płaszcza uzdrowi ją i nie zawiodła się. Świadectwa wiary pierwszych chrześcijan mówią, że nawet padający cień przechodzącego Piotra uzdrawiał. Zostało to zapisane w dziejach apostolskich. Piotr, święty apostoł, kiedy przechodził i cień jego padał na zgromadzonych ludzi, ten cień mógł uzdrowić. A nie tyle cień, tylko wiara z tym związana. Apokaliptyczna wizja Janowa wspomina o ciałach zabitych znajdujących się pod ołtarzem. Tekst ten zainspirował wierzących do umieszczania relikwii w ołtarzach. Kiedyś właściwie nie konsekrowano ołtarza, jeśli w nim nie były ukryte, zachowane relikwie jakiegoś świętego.
Szczególny rozwój kultu świętych i relikwii dokonał się w wiekach średnich. Sprzyjały temu bardzo często trudne warunki życia, bieda, epidemie, najazdy barbarzyńskich ludów. Ludność wówczas szukała obrońców. Nie zawsze mogła liczyć na króla i nie zawsze byli w pobliżu rycerze, aby stanąć w ich obronie. I wówczas Bóg niejednokrotnie mógł się wydawać dla tych prostych, zwykłych ludzi odległy, daleki, a relikwie mogły być bardzo blisko nich. Szukali pewnej dotykalności, cielesnego śladu obecności Boga i w kulcie relikwii to znajdowali. Zresztą musimy jasno powiedzieć, że w wiekach średnich, kiedy było tak wielkie zainteresowanie relikwiami, doszło też do pewnych nadużyć. O tym też trzeba pamiętać. Pojawili się ludzie, którzy wykorzystując wielką wiarę ludzi, chcieli dorobić się pieniędzy. Zaczęto fałszować relikwie i handlować relikwiami. Niestety to również doprowadziło między innymi do wystąpień Marcina Lutra i do wielkich kłopotów, które do dzisiaj są obecne w życiach Kościoła i rany tamtych wydarzeń do dzisiaj cały Kościół musi leczyć. Dlatego ustalenia Soboru Trydenckiego znacznie uporządkowały całą materię związaną z kultem relikwii. Postanowienia soborowe potwierdziły, że można okazywać cześć relikwiom i że ona jest potrzebna. Konstytucja o liturgii świętej Soboru Watykańskiego drugiego także potwierdziła tą wielką tradycję Kościoła. I nam zapisano, że cała tradycja Kościoła ma w poważaniu autentyczne relikwie świętych i ich kult. Człowiekowi wierzącemu relikwie pozwalają przekroczyć próg świata widzialnego, dotknąć świata wiecznego, a w każdym człowieku pragnienie dotknięcia tego, co niewidzialne, jest ogromnie silne. Moi drodzy, tak silne, że kiedy człowiek odrzuci żywego Boga, to szuka bożków i bardzo często potrafi sobie tworzyć przeróżne bożki. Ja kiedyś ze zdumieniem przeczytałem, że w krajach tak zwanych wysoko rozwiniętych, gdzie wydaje się, że zepchnięto religię chrześcijańską na margines życia, bo ludzie są wyzwoleni, kierują się rozumem i Boga nie potrzebują, w tych krajach szerzy się kult pogański.
Okazuje się, że w tych krajach bardzo często ludzie odwołują się do magii. Wróciły pierwotne wierzenia, albo przynajmniej zwyczaje związane z wierzeniami pierwotnymi. Przekonanie, że w kamieniach jest moc, że horoskopy wyznaczają przyszłość człowiekowi. To są prymitywne religie, tak kiedyś pojmowano świat. Wierzenie w to, że człowiek wykonując pewne czynności, unikając pewnych rzeczy, zapewnia sobie szczęśliwą przyszłość. Astrologia cała. W człowieku jest głębokie pragnienie, głębokie pragnienie dotknięcia tego, co niewidzialne. Zmarły, uznany za świętego, przestaje być umarłym, kiedy stawiamy jego relikwie. W swoich relikwiach żyje on nadal. Zostaje włączony w osobiste życie zwykłego człowieka, który oczekuje od niego wstawiennictwa, pośrednictwa czy jakiejkolwiek pomocy doczesnej i nadprzyrodzonej. Jesteśmy przecież istotami stworzonymi z ducha, duszy i ciała. Wartości wyższe poznajemy również zmysłami. Tu mieści się także odpowiedź na pytanie dotyczące relikwii. Dotyczy ono bowiem fundamentalnego pytania, co pozostaje po człowieku, który był i żył wśród nas? Tylko wspomnienie? Tylko pamięć? Same kości? Chodzi o coś więcej. Dotykamy tu pytania o życie po życiu. Nie dziwimy się zatem, jeśli wierzący człowiek chce jakby dotknąć, zobaczyć heroicznego naśladowcę Chrystusa, świętego. Pewnie przez to dotknięcie chce zmieniać swoje życie i chce naśladować tego heroicznego naśladowcę Chrystusa. Niektórzy mówią, że relikwie stają się jakby pasem transmisyjnym, ułatwiającym przekazywanie danemu świętemu próśb i naszych oczekiwań, naszej modlitwy. Ważnym fenomenem bezpośrednio związanym z kultem relikwii jest głęboka wiara w orędownictwo, czyli szczególne, szczególnie określony rodzaj pomocy, zarówno duchowej, jak też i materialnej, jaką wierzący człowiek pragnie wyprosić czy wymodlić przy grobie czy przy relikwiach danego świętego. Z czasem o owe orędownictwo zwracano się do świętego bez pośrednictwa w postaci oglądania czy dotykania jego relikwii. Przypisywanie zaś określonemu świętemu specyficznej pomocy czy orędownictwa zawsze nawiązuje do charakterystycznej cechy czy faktu z życia danego świętego.
Moi drodzy, od tego momentu w waszej wspólnocie parafialnej będą relikwie świętego Jana Pawła drugiego. Niech one będą zachętą do tego, tak jak powiedziałem na początku, abyśmy powracali do jego nauczania, ale też niech będą zachętą do tego, abyśmy przychodzili adorować Pana Jezusa obok relikwii świętego Jana Pawła drugiego. Niech te relikwie zachęcają nas do tego, że przez kult oddawany relikwiom my będziemy bliżej Jezusa Chrystusa. Tylko takie jest prawdziwe znaczenie kultu relikwii. One nie przyciągają do siebie, bo są tylko materialną cząstką pamiątką.